Oczywiście jestem dzisiaj sama z dieslem, bo rzeczy kuchenne to raczej nie do Marcinka. Witajcie moi mili. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć kilka słów o... Oczywiście jestem dzisiaj sama z dieslem, bo rzeczy kuchenne to raczej nie do Marcinka. Parę rzeczy, które mm, przydają mi się w kuchni i które oszczędzają bardzo dużo miejsca, a co jest ważne w przyczepie czy w kamperze, no trzeba to miejsce znaleźć, ponieważ nie jest zbyt, nie ma zbyt dużo miejsca na y, wiele rzeczy, bo tych szafek niestety jest mniej niż w domu, więc trzeba oszczędzać miejsce każde i wszędzie, więc ja miałam taką y, etap poszukiwań, znaczy cały czas mam <laughs> etap poszukiwań, y, rzeczy, z, które zajmują bardzo dużo miejsca, a można je wykorzystać w bardzo wiele, wiele możliwości. Także pragnę Wam dzisiaj przedstawić oszczędność miejsca w kamperze bądź w przyczepie kempingowej. Kochani, pierwszą rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to są pojemniczki. To jest ostatnia moja zdobycz, <laughs> jeszcze nie użyta ani razu, ponieważ ją, je kupiłam pod koniec zeszłego roku. Udało mi się to kupić w Lidlu, więc one są niedrogie i są bardzo fajne i praktyczne. One są wszystkie zapinane na takie klipsy z każdej strony, także nic się z tego nie, nie ucieknie, <laughs> nie wyleje. Są rozkładane do pojemniczków, one są silikonowe bodajże. Dodatkowo mają takie, takie małe tutaj wypompowywanie powietrza niejako, tak? Więc one łatwo są, mieszczą się wszędzie praktycznie. Takich pudełek jest cztery. Wszystkie one, wszystkie one, one tu są wyjmowane te, i można tutaj wy, wy, wypuścić powietrze niejako, żeby zamknąć. One są, największy pojemnik, nie wiem nawet ile ma, nawet jeszcze, <laughs> nawet jeszcze ulotka jest. Mieszczą się idealnie do szafki w jednym miejscu. Można je łatwo, łatwo rzeczy przechowywać w lodówce. Do lodówki są idealne, tak samo do szafki, później do przechowywania, bo dużo mniej przecież zajmują miejsce. Te, zobaczcie, tutaj są trzy pojemniki, a normalnie jeden. Także polecam bardzo. Na przykład to jest jeden z wielu y, takich gadżetów fajnych, które, które polecam. Następną rzecz, następną rzecz, którą też oczywiście dorwałam składaną, jest sitko.
Mieści się to w miejscu, znaczy ja to trzymam w miejscu między talerzami. Po prostu jak mam talerze, mam tam miejsce na talerze, to wkładam to między talerze i zajmuje to naprawdę bardzo mało miejsca. I też jest również silikonowe. Przyjmuje gorąco, nie, nic z tym się, się nie dzieje, bo to jest akurat już przetestowane, mamy to już w sumie chyba dwa lata, więc jest bardzo, bardzo przydatne i często, czy, czy płukając cokolwiek. Znaczy ja mam tu akurat mały rozmiar, ale są również większe rozmiary i można to naprawdę ym, często, czy warzywa, czy owoce, czy makaron, nie ma znaczenia. Bardzo fajna rzecz. Następną fajną rzeczą, którą też mogłabym Wam bardzo polecić, jest suszareczka do naczyń. Ym, ja mając pierwszą przyczepę miałam bardzo mało miejsca na wszystko, bo to było, e, była bardzo krótka przyczepa, więc e, musiałam wszystko mieć <laughs> jako skompensowane. I szukałam właśnie takich miejsc, takich rzeczy, które by naprawdę zajmowały niewiele miejsca, a były naprawdę pożyteczne. Więc tu mamy suszareczkę do, do talerzy, do e, sztućcy. Po prostu ją się rozkłada, wszystko się mieści bardzo fajnie. Tutaj sztućce, wszystko cacy. Niestety mi się nie udało razem w zestawie kupić tej tacki. To, do tą tackę dokupywałam później, bo ona ma tutaj dziurki, więc on, to one wszystkie, woda cała wylatuje, no ale w końcu udało mi się dorwać. Może to być jakakolwiek tacka, więc to nie ma tam znaczenia. Po wszystkim oczywiście składamy, odkładamy na miejsce. Kolejną rzeczą, którą mm, bardzo przydatna, yy, jak wiecie, zawsze jest mało miejsca na, na jest, z reguły jest jeden, no przynajmniej tak u mnie zawsze było, że jest jeden pojemnik do, znaczy umywa, zlew w kuchni jest jednokomorowy, więc ciężko cokolwiek w tym jednym zlewie porobić. No, my zmywamy w przyczepie, nie chodzimy z naczyniami do, do zmywalni, do, do ten wszystko robimy w przyczepie, więc wymyśliłam sobie takie coś, no i oczywiście okazało się, że jest w sprzedaży taka, tak jakby miska, oczywiście też rozkładana, e, która ma fajny taki zawór w środku. Tutaj wlewam zawsze wody i później jak ona ją później chce wylewać, to po prostu wyciągam koreczek, tak? Nie trzeba, a można też zastosować to jako sito, bo ona jak się nie przekręci jej do końca, to ona ma, ma takie dziurki, nie wiem, czy to będzie widać, czy może tutaj, tak? Będzie widać. Generalnie i się spuszcza wodę, tak? Nie trzeba z tym nosić, latać, po prostu się spuszcza tą wodę, jeżeli to się robi nad, nad zlewem, tak? Oczywiście, czy, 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 czy gdziekolwiek, tak? Bardzo przydatna rzecz, używamy jej często. Znaczy, ja zmywam w przyczepie, stawiając to sobie obok na przykład i zmywam, płuczę pod, pod kranem. Później tą przestawiam, wykręcam wodę i jest wszystko cacy, tak? Kolejną rzecz, yy, którą też To, co udało mi się dostać, udało mi. Można tych rzeczy kupić wiele więcej, bo są różnego rodzaju miski, kosze, najróżniejsze, no ale oczywiście każdy szuka to, co potrzebuje. Kupiłam miskę, ponieważ miski z reguły one są zawsze takie, wiecie, <laughs> jak to miski, tak? Dużo miejsca zawsze zajmują, a miski są zawsze potrzebne. Czy wiecie, coś wymieszać, sałatkę zrobić, cokolwiek, tak? Miski są bardzo potrzebne, a zajmują dużo miejsca. A tutaj jest, tutaj jest po prostu rewelacja, bo macie płaską rzecz i jak potrzebujecie, nie jest to dużo, to też również można kupić w różnych rozmiarach. E, świetna sprawa, ponieważ normalnie wkładam wszystko razem później do szuflady i jest cacy, tak? Jak jest potrzeba. Kolejną rzeczą, którą y, kupiłam, która mi się akurat nie przydała, przydała się mojemu Marcinkowi, <laughs> jest to wiaderko, słuchajcie. Kupiłam to wiadro z planem, ponieważ tutaj widziałam, że dużo ludzi na przykład wkłada, założenie było takie przy pierwszej przyczepie, że będę chodzić z naczyniami, wiecie, do, do tej zmywalni, że tutaj sobie wpakuję, a to oni mają takie plastikowe, fajne wiaderka, ale one nie są składane. Ale one są takiego kształtu, żeby tu wszystkie talerze włożyć, żeby tu wziąć w końcu ciach i zanieść. No i kupiłam również takie wiadereczko. No i się później okazało, że to nie dla mnie, <laughs> jak ja mam chodzić, więc stwierdziłam, że ja będę zrobić wszystko w przyczepie, a wiadereczko otrzymał mój Marcinek do rybków. Także jak on idzie na rybki, on sobie bierze to wiadereczko i y, Marcinek również, y, podzieliłam się z Marcinkiem niejako takimi y, rzeczami. Także y, to również mogę polecić. Ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam dzisiaj z takich rzeczy skompensowanych polecić, to jest y, pojemnik na wodę. Udało mi się to kupić, słuchajcie, mamy to już też również dwa lata chyba. Ja używam tego pojemnika do dolewania wody w spłuczce, ponieważ wszystko my dolewamy wężem generalnie do, do przyczepy. Znaczy Marcin dolewa, <laughs> ja nie, tam nie nalewam. Marcinek dolewa wszystko wężem do przyczepy, a ja dolewam do spłuczki tylko ten pojemnik wodą. Mieści się tu dziesięć litrów wody. I to jest w sumie akurat, żeby wlać do spłuczki wody na nasz pobyt, tak jak my jedziemy na kemping. Znaczy później oczywiście dolewam, ale to jest idealnie na przykład pojemność i bardzo dobrze się z tego leje. E, zaraz mój asystent pójdzie, to wleję troszkę wody, pokażę Wam, jak to, jak to wlewać. Także e, takie rzeczy są fajne. Właśnie wrócił mój asystent e, z wiadereczkiem z wody. Mieści się tu, słuchajcie, dziesięć litrów. To się tak fajnie rozkłada na, sam, na samym dole. E, I nie jest żadnym problemem, ponieważ nawet mamy tutaj, żeby to powiedzmy wlać do tej spłuczki tutaj na przykład. My mamy taką spłuczkę, że mamy taki otwór tylko i musimy tam wlewać tą wodę. E, oczywiście dolewam płynów do tego, oczywiście nie używam samej wody, tylko dolewam takich specjalnych płynów do spłuczki. E, świetna sprawa, ponieważ po wszystkim można to Zwinąć i schować do szafy na przykład. I zajmuje to po prostu wszystko mi się mieści w jednej szafie. Wszystkie pojemniki. Em, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda wszystko rozłożone, a skompensowane wszystko razem po prostu zajmuje to rewelacyjnie mało miejsca. Zajmuje praktycznie wszystko złożone. Można to zrobić w jedno, znaczy można to włożyć, patrząc na szafki, szafki w <laughs> przyczepie czy w kamperze, to się tak w jednym miejscu nie zmieści, ale powiedzmy na takie dwie szafeczki bardzo ładnie się to zmieści, zajmuje się to bardzo mało miejsca. A zobaczcie, ile to, jak to będzie wyglądało, jak będzie rozłożone. Zobaczcie, ile miejsca zajmuje. Porównajcie sobie. Jedna kubka maksymalnie, takie niskie dwie, a cały stół, nie? Także miejsca jest ogrom zaoszczędzone. Może nie będzie widać z tej kamery, ale z tej drugiej na pewno będzie widać calutki stół, <laughs> który jest założony tymi wszystkimi rzeczami, które muszą się, no to są rzeczy, mi się wydaje wręcz, znaczy dla mnie niezbędne, które no ja musiałabym pomieścić w tych szafkach wszystkich małych, więc nawet jakby to złożyć jedno w drugie, to i tak zobaczcie, no jedna, druga, suszarka, tak, do tego te pojemniki, <laughs> to po prostu jest wszystkie szafy w kuchni zawalone. Także polecam kompensować miejsce i szukać rozwiązań, które są oszczędnością miejsca niejako, a to jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. Jeżeli macie jakieś pytania bądź macie jakieś fajniejsze pomysły na oszczędność miejsca w przyczepie bądź kamperze, to proszę piszcie, chętnie, chętnie skorzystam, ponieważ jestem cały czas na <laughs> etapie poszukiwania łatwiejszych rozwiązań i oszczędności miejsca, ponieważ to jest zawsze ważne. Dla podróżujących oczywiście każdy wie. Więc jeżeli Wam się podobało, komentujcie, poddawajcie swoje pomysły, łapki w górę.